Cześć, jestem Naimad, a w zasadzie P L G Skonn z kanału i to Naimad, a to omówienie półfinałów Worldsów dwa tysiące dwudziestego dwa. Zapraszam. A więc najpierw omówimy sobie zaległy mecz D R X na Edwards Gaming. D R X wygrało. Wow. Tego... No dobra, są osoby, które się tego spodziewały, ale to był Reverse Sweep i to był imponujący Reverse Sweep. Nie, to, to był Reverse... Nie pamiętam. To chyba nie był Reverse Sweep. <laughs> Przepraszam. <laughs> Zo-, wiecie, wiecie co? Z-, z-, zobaczmy. To po prostu zobaczmy. To będzie tu. Pierwszy meczyk, szybko jakieś tam statystyki. Super. E, pierwszą grę wygrał oczywiście Edwards Gaming. E, Flandre, wow. Scout na Azirze, wow. Viper, szef totalny. Supportowie tutaj nie oddawali, to bardziej Beryl. Nie, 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 Berylowi nie służył Heimerdinger. E, w drugiej grze nagrę Edwards Gaming Steel wygrywa. O, czyli jednak Reverse Sweep to był. E, tak. Powtórzyło się, może nie aż tak bardzo. Tutaj akurat znacznie mocniej Viper oddawał. On tutaj w zasadzie kierował całą drużynę. No i jeszcze Flandre. Flandre na tym Jaxie. Szef totalny, ale gra trwała czterdzieści dwie minuty o dziwo. Więc ciekawe. W grze trzeciej, no już oczywiście musiał zacząć wygrywać D R X. I wow, Deft jak oddaje, to oddaje. Viper oczywiście próbował się bronić, Scout dobrze grał, ale nie mieli szans. Bo D R X po prostu potem może nie mierzyli, bo patrząc na długość tych rozgrywek, było ciężko. Było bardzo ciężko. Pyosik ogólnie to jest bardzo mądry jungler. Uważam, że ma kilka predyspozycji, żeby być światowym top trzy junglerem, jak już nie jest top dwa, no bo top jeden oczywiście wszyscy wiemy, że to jest Canyon, ale Pyosik naprawdę imponująca forma. Nie wiem, czy to jego indywidualna, czy oni tak mają zgranie z drużyną, tak w shotcallach, ale imponujące. Zeka na Azirze oddawał. Azir w ogóle tutaj jest giga silny w, mm, w tej mecie, ogólnie na tych Worldsach. Viper już na tym Varusie nie wychodziło mu aż tak najlepiej. W ogóle Be-, Beryl sobie grał Ashką na supporcie. <laughs> Ciekawe. Więc no, gierka piąta, oczywiście D R X, D, D R X wygrał, trzydziesta ósma minuta już w zasadzie. Niestety chiński Jax już nie oddawał, Pyosik grał na... Zapomniałem, jak on się na... Viego. Grał Viego. <laughs> Koreański Sylas oddawał, koreański Ezreal oddawał. Super gra, fajnie, nie? No dobra, no to co było potem? Co było potem? No to sobie zobaczmy. Potem T jeden na J D Gaming. T jeden to wygrało. Chciałem wtedy płakać. To, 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 to już nie było to. To już nie było to. Ja chciałem płakać po prostu.
To było przykre. To było po prostu przykre. Nie chciało się tego oglądać. Po prostu. I o ile myślałem, że tak jak ta pierwsza gra, którą mieliśmy okazję zobaczyć w tej best of piątce Jingdong Gaming Esports Club kontra T jeden, że będzie to wyglądać ciągle, zawsze tak samo, czterdzieści trzydzieści pięć minut, zaciekła rozgrywka, niesamowite makro zagrania ze strony T jeden, a potem ze strony J D Gaming, gdzie J D Gaming na początku niby przegrywa, bo T jeden ma imponujące early game'y i makro, rozczytanie tego makro, tak później J D Gaming później powoli wychodzi naprzód. I to widzieliśmy w pierwszej grze, oprócz tego, że zdobyli pierwszą wieżę, oprócz tego, że zdobyli Soula. I to widzieliśmy w pierwszej grze. Bardzo dobrze, że tutaj zbanowali Yuumi, Yuumi Broken. Powinni się umówić, że nie może być tej postaci tutaj. Yagao, geniusz. Niby Faker grał na Galio, ale ten Galio ten wtedy jeszcze nie wypalał. Yagao, geniusz, Hope, koks totalny, Missing, koks totalny, three six nine to koks totalny, Kanavi, Big Brain, Five Head, Oner nie miał do niego podejścia, pięknie grał. Ta Vi była tutaj wzięta na podkrętkę, nie dawała rady, a J D Gaming tutaj było imponujące. No i niestety mieliśmy drugą grę. Bo w drugiej grze już T jeden zaczęło wygrywać, już T jeden zaczęło przechylać szale zwycięstwa na swoją stronę. dziewięć tysięcy złota w przewadze w trzydziestej czwartej minucie. three six nine nagle już nie jest dobry. Kanavi, mimo że miał nie najgorszy start Bel'Veth, to potem nie mógł tego przenieść na dalsze przewagi w grze. Nie mógł wykorzystać dobrze swojej postaci. Yagao, chiński Sylas nie wypalił. Hope próbował bronić. Ten Aphelios robił dobre zagrania, ale Gumayushi zadawał kosmiczne obrażenia tym Lucianem. Faker na razie to jest coś, co się bardzo przyjemnie oglądało. I Zeus totalnie oddawał. Totalnie. Gra trzecia, no... Tak, mamy znowu powtórkę, tylko trochę się zmienił skład. Botlane ten sam, Faker grał znowu Ryzem. Po stronie Yagao mieliśmy Azira. Faker oddaje. Koreański, w ogóle azjatyckie Ryzy to jest coś niesamowitego. W historii League of Legends jedyny europejski, zachodni, powiedzmy, zachodni gracz, który się zbliżył do poziomu azjatyckiego grania na Ryzie, był paradoksalnie Van, Wunder, nie Wander, Wunder.
Zeus, e, bardzo dobra gra na tym gang, Gangplanku, trzy sześć dziewięć, też oddawał na tym Renektonie. To był szok, jak mu dobrze wychodziło. On, z tego co pamiętam, wygrywał linię, Kanavi bardzo pomagał, z tego co pamiętam, swojemu top lanerowi, ale niestety to upadło. I to już było trzydzieści minut i dziesięć tysięcy prawie sztuk złota przewagi na korzyść T jeden, ale potem T jeden już zesmurfowało, przejechało się po Jingdong Gaming eSports Club kompletnie. dwudziesta pierwsza minuta, y, dwu-, prze-, dwudziesta piąta minuta, dwudziesta pierwsza to by było za szybko. Zobaczcie na ten wczesny soul. Zobaczcie, że to jest trzydzieści do siedmiu fragów. I mimo że J D Gaming miał pierwszą wieżę, upadli. Wow, wow, ta Bel'Veth znowu tym razem nie oddała. Sylas kompletnie nie oddał. Faker orał. Gumayusi orał totalnie. Jednak ten Varus jest silny. Jednak ten Varus, który, którego widzieliśmy w rękach Edwards Gaming, który nie wychodził, który nie, nie miał tyle fragów, który się nie rozpędzał. Gumayusi potrafił nim i to z, dokładnie z tym samym botele, z tym samym supportem, bo Edwards Gaming też mieliśmy na supporcie Renatę. To tutaj to oddawało. Jhin i Karma nie mieli szans. Tutaj możecie sobie zobaczyć piki i bany. Jak widzicie, T jeden banuje Aatroxa i Yuumi, więc to są jakby takie dwa bardzo topowe wręcz piki, e, tych Worldsów. No i teraz przejdźmy do największego, największego zaskoczenia tych Worldsów. Nikt to nie wierzy, ale D R X wygrało na Gen G. Jak to możliwe? Jak? No nie, no nie, to nie jest kompletnie możliwe. Pierwsza gra wygrana oczywiście przez mistrzów Korei. I gra miała trzydzieści minut. Gra wyglądała na stop i wszyscy jak to pa-, na to patrzyli, oglądali. Ej, tak będzie wyglądać ta seria. W końcu mistrzowie Korei na czwarty slot Korei. To powinien być ogromny, ogromna przepaść indywidualna i tak dalej, i tak dalej. Chovy oddaje, Ruler oddaje, Lehends oddaje, Doran oddaje, Peanut oddaje. Wszyscy oddają, wszyscy dobrze grają. D R X się pogubiło, D R X nie mogło się odnaleźć kompletnie na tej mapie, nie potrafili się zgrać. I co? I mamy grę drugą. I co się w niej dzieje? Roller coaster. Roller coaster to tak, czterdziesta, czterdziestominutowa mapa. Dosyć spokojna, jeśli chodzi o fragi, ale zobaczcie na to. Teraz to już osiem tysięcy przewagi dla D R X w złocie. To jest dusza dla D R X, to jest pierwsza wieża dla D R X. To jest po prostu zwycięstwo D R X.
Mamy ciekawe wzięcie Kindred, bo mieliśmy pobanowanych, z tego co pamiętam. Nie, nie mieliśmy pobanowanych junglerów, więc... A, to mi się pomyliło z trzecią albo czwartą mapą, ale to jest ciekawe zagranie, że została wzięta tutaj Kindred. Mieliśmy Gragasa na topie pod tanka, bardzo ciekawy pick. Musi, trzeba było jakoś skontrować tego y, Dorana, tego Orna, tego koreańskiego top lanera i udało się. Chovy już niestety nie był tak silny, mimo że miał przedmiot od Orna, nie mógł. Zeka smurfał, Deft totalnie wymiatał, totalnie, mimo że Ruler niby wygrywa w farmie, Deft wymiata, Beryl, koks totalny, Lehends nie może się połapać, ta karma to nie był najlepszy pick. Coś nie wyszło, ewidentnie coś nie wyszło. E, możemy zobaczyć tylko tutaj e, Gold Graphs na czasie tam line'owej. Widzimy, że pierwszy Herald został wzięty przez D R X. Pierwsza wieża, więc logiczne. Drugi Herald dla Gen G. Nie udało się nic z nim ugrać, ponieważ cztery minuty później zostały, został wzięty Infernal Drake, więc nie wyszło. Ale proszę zobaczyć, że pierwszy Drake został wzięty dla Gen G. Także ciekawe, ciekawe. Gra trzecia. Mamy tutaj Dapinata, naszego znamiennego Trundla, który był często brany przez Zanzaraha i nie oddał. Doran też nie oddał. Gen G się po prostu sypało na naszych oczach. jedenaście tysięcy przewagi w złocie, trzydziestominutowa rozgrywka. Tu nawet nie padł Soul. Tu nawet nie było Soula. I to jest niesamowite. Pyosik tutaj tak oddawał. Oni tak jakby się zgrali w D R X. Była taka ciekawe zagranie, ale to było chyba akurat w czwartej mapie. Ta, to było w czwartej mapie, nie w tej. <laughs> Ale tak niesamowicie się zgrali, tak niesamowicie grają. Deft niby powinien być tutaj najlepszym zawodnikiem, a tutaj okazuje się, że Zeka, Baby Faker, Pyosik nagle smurfuje, jest five headem, smurfuje na Worldsach przeciwko ekipom koreańskim i L P L-owskim. To jest niesamowite, jak ten zawodnik się rozwinął, jak ci zawodnicy w ogóle się rozwinęli. Nikt na nich w ogóle nie zwracał uwagi. Wow, niesamowite. I gra czwarta. Tutaj zostało wzięte ciekawe combo Kindred i Galio. I właśnie to była chyba właśnie akurat ta gra, w której był priorytet stopa i midlane'a dla D R X. I wtedy Kindred wzięło blue buffa mm, od strony drużyny niebieskiej, czyli Gen G. I to nie jakoś, że wyczytał jego ścieżkę i poszedł akurat wtedy, kiedy go nie było i udało mu się szybciej wyczyścić ścieżkę. Nie, oni doskonale wiedzieli, że Peanut na tym Viego robił sobie wilki, a Pyosik po prostu robił sobie blue buffa i Peanut nie mógł podejść pod tego blue buffa, nawet jeżeli się zrestartował i jeszcze nie miał Peanut informacji, czy Pyosik na tej Kindred nadal gdzieś tam nie siedzi w krzakach i musiał specjalnie użyć mgły i iść naokoło, a Pyosik był już w swojej dżungli na Red Buff, to był blue, na Blue Buffie. Wow, niesamowite, imponujące. Naprawdę. Szacun, totalny szacun. Chovy się pogubił, ten Ryze już nie oddawał, Ruler jeszcze próbował e, tutaj trochę oddać. Próbował no jeszcze pokrzepić swoją drużynę, że mają szansę, ale się nie udało. Te statystyki Defta, wow, <laughs> pięć zero sześć, Giga Chad. Niby Gen G coś tam trochę wygrywało, ale nie. D R X po prostu zaczął surfować na y, swoich tych, na swoich teamfightach. Oni tak dobre umiejscowienie y, znajdowali, tak dobre obiektywy znajdowali. Nie można było się tam po prostu pod to wejść, a jak tam pod to byś wszedł, to po prostu byś umierał. I niestety Gen G właśnie spotkała śmierć. Wow. No i wychodzi na to, że w naszym knockout stage'u będziemy mieć finał nie J D Gaming kontra Gen G, a T jeden kontra D R X. Jak to się wydarzyło? Te Worldsy to jest kompletna porażka, jeśli chodzi o trafienia. Większość trafień była kompletnie niemożliwa. Drużyny, które powinny przegrać, wygrywały. Drużyny, które okazywały się lepsze przez, może nie cały rok, ale nie, powiedzmy przez split, przez group stage i tak dalej, przegrywają. Tak o! Niesamowite! Co tu się dzieje na tych Worldsach? To jest imponujące. Ktoś by powiedział, że pod względem emocji oddają i to prawda, bardzo oddają. Mimo że mieliśmy czteromapówki. E, przepraszam, to zmieniają się do mnie, <laughs> już jestem. E, więc zapomniałem, o czym mówiłem, ale tak. Nikt się nie spodziewał tych wyników, które przyszły. <laughs> To jest powalony rok na Worldsy. Nie, nie. Riot, jak to oglądacie? Nigdy więcej Worldsów w Amerykę, w Ameryce. Może nawet nie umiem się wysłowić. Nigdy więcej Worldsów w Ameryce, proszę was. To nie wychodzi. Nie, po prostu nie. No i mamy finały T jeden na D R X. Wiecie co, jak w tych finałach może się wydarzyć wszystko, to niech Deft wygra te Worlds. Deft, tak, D R X, macie moje błogosławieństwo, macie predykcję na mnie. Wygrajcie to, proszę. Ale tak serio, wygrajcie to, że, że, żeby było dobrze.
I nie wiem, jeżeli chcecie jakieś moje predykcje na... Nie no, w zasadzie na jeden mecz predykcji nie opłaca się robić, więc ja po prostu powiem. D R X jest dziwne, jest dzikie, ale też mają dobre makro, mają dobre zgranie, więc w early game będą mogli skutecznie grać przeciwko T jeden, więc to może być z tego bardzo ciekawa gra. Bardzo ciekawa potyczka. Pierwsza gra prawdopodobnie padnie łupem D R X, bo... Nie, pierwsza gra padnie łupem T jeden. Zawsze D R X przegrywał pierwszą mapę, więc prawdopodobnie będzie również i tak. I drugą mapę kto wygra? Nie wiem. Ale ogólnie gra będzie bardzo ciekawa, bo T jeden to jest taka drużyna, która może grać pod leśnika, może grać pod midlanera, może grać pod toplanera, może grać pod A D carry, a D R X czegoś takiego nie ma. O ile wow, jungler jest mega imponujący, tak mogą gra-, tak mogą się zawęzić bardziej tylko do A D carry i tylko do midlanera. W sensie Kingen nie jest zły, ale to nie jest taki typowy z krwi i kości mm, stąpujący, kierujący toplaner. Pyosik też na takiego nie wygląda. On raczej jest tym junglerem, który tworzy okazję, który kreuje okazję, który dobrze outplayuje w dżungli. I nie, Oner też jest dobry w tym. Oner jest, wydaje mi się, o wiele bardziej wszechstronniejszy, ale akurat mi się wydaje, że Pyosik w tym outplayowaniu w dżungli razem z drużyną, grając mapą, zbliża się do poziomu Onera albo go przewyższa. Ra-, jako raz, grając w D R X, przewyższa Onera. O tak bym powiedział. Gdyby był w innej drużynie, to Pyosik byłby pozbawiony swoich zalet, ale teraz wygląda na dobrego junglera. Więc, no nie wiem. No, mi się wydaje, że <laughs> może to wygrać paradoksalnie e, D R X. W sensie to już jest takie szalone. Ja już miałem wczoraj jakieś tam, bo ja to nagrywam teraz, dzień po tym ostatnim półfinale, czyli trzydziestego pierwszego października. Znaczy dzień, no. Się w zasadzie dzisiaj to skończyło w nocy. Więc nie wiem, ja tak, y, trzydziestego października mówię, nie wiem, te Worldsy mnie tak zaskakują, że te D R X se wygra na Gen G. Tak, tak o, nie? I to jak wygrali, to może wygrają Worldsy. Zobaczymy. Dlatego nie wiem, stawiajcie na Worldsy, na, na Worldsach, na Pick'emie, na D R X. I nie wiem, będzie śmiesznie. Nie no, co się dzieje? Te wo-, te Worldsy w ogóle nie powinny się w ogóle wydarzyć. Matrix się ewidentnie popsuł. To, co widzimy, to jest, nie wiem, popsuta symulacja, jakaś zmiana się popsuła, zawieruszyła albo zamieniła się w stałą i próbowano ją zmienić. Nie wolno stałej zmieniać, bo jest stała. O Boże, co się dzieje, nie mam pojęcia, tu już głupoty gadam, przepraszam. Nie najlepiej się czuję.
Co było słychać po mnie po dzisiejszym odcinku. Ja wam dziękuję za oglądanie. Znowu przez osiemnaście minut mówiłem o kompletnie niczym, więc mam nadzieję, że wam się podobało. Jeśli tak, to nie wiem, zróbcie cokolwiek, co chcecie, a najlepiej oglądać sobie WORLDSy, najlepiej na LoL E-Sports mi wydropiły chyba już trzy te e, chromy do postaci, którymi absolutnie nie gram. Nawet ich nie mam kupionych, więc <laughs> ciekawe, ciekawe. Dziękuję za oglądanie. Na razie, cześć!